Come give me some, give me some, baby. I really wanna say it. I wanna give me some, baby.
Robimy bardzo dużo renowacji Porsche, ale czy jest sens inwestować pieniądze w renowację G modelu? Jeszcze nie. Dlaczego? Dlatego, że koszty renowacji, takie, które byśmy chcieli zrobić globalnie od zera, są wyższe niż realna wartość finalna samochodu. Są wyjątki, jak na przykład Porsche Patryka, ale to jest jakby wyjątek wynikający z reguły. Tutaj widzimy samochód, który jest jakby stricto modelem G, który już zaczyna wyglądać bardzo fajnie, ma bardzo ładny lakier, ma wszystkie nowe gumy, lampy, ma przepiękne wnętrze, które jest w trakcie montażu. Ale z drugiej strony chromy są oryginalne, tu są wszystkie oryginalne elementy. O co chodzi z tym pojazdem? No właśnie chodzi o to, że czasami można znaleźć w bardzo fajnym stanie samochód, który ma doskonałą blacharkę, który według naszej ideologii musi mieć zawsze podłogę w fabrycznym kolorze, zawsze komorę silnika w fabrycznym kolorze, wszystkie oryginalne naklejki. Zwróćcie uwagę, tu wszystko jest tak, jak fabryka stworzyła. Tutaj nawet widać podkład, który fabryka nie pokusiła się o polakierowanie perfekcyjnie komory silnika do końca, tylko tak jak było lakierowane auto i tu, gdzie wpadła farba, tak jest. Dlaczego to jest niepolakierowane? No bo właśnie teraz dla osoby, która kupi ten samochód od nas, to jest wartość dodana. Nie ma dyskusji, czy auto miało korozję, czy było rozbite, bo to wszystko jest oryginalne. To samo mamy z przodu. Gdy zajrzymy do komory bagażnika, również tak jak fabryka malowała, czyli boki były malowane, wpadło trochę lakieru. Tutaj jest wszystko w podkładzie. Tutaj po założeniu MacPhersonów fabryka uszczelniała to gumą, malowała na czarno. Wokół tabliczki znamionowej malowała na czarno. Dlaczego malowała na czarno? Dlatego, że chodniki w Porsche zawsze były ciemno-szare lub czarne. I chodziło o to, żeby w otworze wyciętym w chodniku, który nie był mocowany inaczej jak na kilku klipsach, nie pojawiał się kolor, który by wyglądał brzydko, czyli czarny chodnik, tabliczka znamionowa i jakiś tam kolor, czasami pomarańczowy, czasami biały, czasami inny, prześwitujący, więc te elementy były domalowywane dodatkowo. Ten samochód maskę pod spodem ma w oryginalnym kolorze, ale na zewnątrz jest odświeżony. Czyli oczyściliśmy lakier do zera, polakierowaliśmy samochód, wymieniamy wszystkie gumy w samochodzie, robimy pełen serwis silnika, pełen serwis skrzyni biegów i taki samochód doskonały z gwarancją trafia na rynek. Czy to jest auto odrestaurowane? Nie. Czy to jest auto oryginalne? Nie. To jest po prostu samochód przygotowany do eksploatacji na 10-15 lat bez problemów. Ma świetny lakier, świetną karoserię, pachnące cudowne wnętrze, powymieniane wszystkie niezbędne rzeczy, ale jest bardzo, bardzo oryginalny. Mnóstwo aluminium, mnóstwo chromów, mnóstwo detali w samochodzie jest oryginalnym. I to jest coś, co my strasznie kochamy. Panowie właśnie robią montaż tego samochodu. Zespół, który zajmuje się montażem, wykonuje montaż wszystkiego na zewnątrz. Jednocześnie drugi zespół przygotowuje silnik ze skrzynią biegów. Wszystko łączymy w całość i zobaczcie niedługo gotowe auto, pewnie w kolejnym odcinku. A teraz popatrzcie, jak panowie przygotowują taki projekt.
I wanna give me some.
Baby. I really wanna say it.
Zegary są włożone, bo Paweł, wiesz, tapicersko je robił, one są po regeneracji, ale są niepodłączone, więc tam wszystkie, bo to są pojedyncze, wiesz, kabelki, to chłopaki mają i zdjęcia, i masz i schemat.
Come on, give me some. Ooh, ooh, ooh. Give me something, baby. Ooh, just give me some. Come let it out.
Silnika jeszcze nie ma, ale jakby kostka od silnika cała jest jedna, to tym się nie zajmujemy, żeby całe auto wyświetlić, spryskiwacze, wycieraczki, żeby wszystko działało, że jak włożymy zespół napędowy, wiesz, żeby było gotowe od razu do odpalenia.
Just keep it high and low, rock and roll, keep it going, keep it rocking, babe. I wanna give me some. Give me some, baby. I really wanna say it.
Serwis 911 tak naprawdę zawsze ma te same punkty. Są elementy, które po prostu w standardzie wymieniamy, czyli wszystkie elementy ruchome, wszystkie gumy. Oczywiście jak to rozbieramy, to przy okazji kładziemy nowe powłoki cynkowe czy lakiernicze. W tym samochodzie była sytuacja taka, że lewe koło musiało gdzieś mieć jakiś kontakt, uszkodzić się, nie wiem, o krawężnik, o dziurę, o coś powodowało to, że koło było nie na swoim miejscu, jak widzicie, obcierało tutaj w ogóle te części lakierowane. To będziemy musieli zabezpieczyć. Nie lakierujemy wszystkiego, bo auto ma oryginalny lakier pod spodem, co jest dla nas dosyć cenne, więc to naprawimy metodą po prostu naprawy punktowej. Lewy wahacz założymy nowy, nie będziemy próbowali go prostować, nic z tych rzeczy, zresztą to nie są drogie rzeczy. Oczywiście wszystkie przewody hamulcowe, zaciski wyregenerowane zakładamy, tarcze toczymy, jeżeli są bardzo grube, tylko żeby je zabielić, jeżeli nie, to zakładamy nowe. To są standardowe działania, amortyzatory, klocki, po prostu to musi być zrobione. Nie wnikamy, w jakim to jest stanie, po prostu zawsze, zawsze, ale to zawsze to robimy. Jeżeli chodzi o tył, <clears throat> sytuacja bardzo podobna, bardzo zbieżna. Przyznam szczerze, że przy serwisie generalnie rzadko wymieniamy tylne łożyska, a szczególnie w autach, które mają małe przebiegi, one są hermetyczne. Ten samochód, mimo że jest z 75 roku, by the way, cudowny rok, nie powiem Wam dlaczego, to ma 80 tysięcy przebiegu. Więc jakby z założenia, jak nie dostała się woda, a nie ma prawa się dostać do krytego łożyska, ono będzie w dobrym stanie, tego nie wymieniamy. Amortyzatory tylne, generalnie nie wymieniamy ich z automatu. Dlaczego? Dlatego, że one bardzo, ale to bardzo rzadko w jedenastkach się psują, są pancerne, wytrzymałe. Jeżeli nie parcieją gumy na dole, to te amortyzatory są w super stanie. Może to jest lekka przesada, ale tak jest, że one będą działały jeszcze kupę czasu, więc ich nie wymieniam. Oczywiście je sprawdzimy. Samochód po serwisie jedzie na przegląd, taki bardzo uczciwy. Robimy również dokumentację nie tylko techniczną z przeglądu, czyli oprócz pierwszej rejestracji w kraju, to mamy wszystkie parametry właśnie jak amortyzatory, hamulce są w postaci odczytu i nagrywamy też filmik, także można to stestować i jeżeli jesteśmy w stanie organoleptycznie zobaczyć, że one działają prawidłowo, to po założeniu jedziemy na przegląd i widzimy na odczycie, ile mają procent. Więc jakby tak to wygląda. W tej chwili wszystko przygotowujemy. Silnik, skrzynia biegów jest wyjęta do serwisu. Wszystkie prace przy Porszakach, tak jak widzicie tutaj, odbywają się na podłodze, czyli silnik jest wymontowany.
Wymieniamy uszczelki, naprawiamy elementy, które wymagają ocynkowania lub innych tego typu prac. Bardzo często wymieniamy układy wydechowe, odświeżamy osłony, zakładamy nowe uszczelki gumowe, powietrzne góra-dół do izolacji termicznej, świece, przewody i tak dalej. I silnik bardzo oryginalny, ale przeserwisowany wraca do samochodu, więc jakby to jest standard działań. I to jest jedyna możliwość w 11 tak naprawdę, żeby zrobić to porządnie, bo jakiekolwiek prace tutaj, powiedzmy szczerze, to nie ma dostępu. To są jakby podstawowe rzeczy serwisowe. Jest ciężki dostęp, zajmuje to mnóstwo czasu, wszystko co jest z tyłu silnika jest niedostępne. 2,5 godziny do 3 godzin mechanicy wyciągają go na podłogę, mamy dostęp do wszystkiego, możemy to obejrzeć. Nie ma ryzyka, że pozostawimy jakieś rzeczy niezrobione. Prace trwają, za chwileczkę będziemy zakładać odświeżone zawieszenie po serwisie i auto stanie na koła. W międzyczasie robimy oczywiście serwis kół, czyli zawsze idą nowe opony, zawsze nowy akumulator, to takie podstawowe rzeczy, słuchajcie, które zagwarantują, że ten użytkownik będzie tym autem długo jeździł. A po co to wszystko robimy? Ano z takiego powodu, że auta, które my sprzedajemy, używane Porsche, mają gwarancję. Tak, dobrze usłyszeliście, to są auta, które mają 60 lat i my je sprzedajemy z gwarancją. Właśnie taką, dzięki temu, że ten cały serwis robimy, no i Porsche jest autem niezniszczalnym. Czym się odważył, żeby sprzedawać inne marki z gwarancją? Nie. Przynajmniej na to nie jestem teraz gotowy, ale Porszaka się nie boję.
Feel what inside deep down in your soul. I need to feel your vibe. I wanna hear how loud your voice is screaming.
To z jednej strony jest zwykły serwis, a z drugiej strony jest niezwykły. Dlaczego jest niezwykły? Dlatego, że wszystko robimy w jednym standardzie. Po prostu wyszliśmy z założenia w firmie jakieś lata temu, że wprowadzamy jeden standard pracy, nieważne czy robimy pełną renowację auta, czy robimy kawałek tej naprawy, to gdziekolwiek się dotykamy, robimy to w jednym standardzie, czyli w takim, jak to powinno być. Więc ponieważ zajmujemy się naszą targą, to przygotowujemy wszystkie rzeczy, właśnie ocynki i tak dalej, żeby one wyglądały tak jak w najlepszym okresie swojej świetności. Na naszym stole leży katalog. Przecież tu każdy, kto robi te Porsche, zna go na pamięć. Zna go na pamięć, ale po co się męczyć? Jeżeli przygotowuje pracownik przednie zawieszenie, to wie, potrzebuje tą śrubę, tą podkładkę, ten element, układa to sobie i robi, pracuje. Nie zastanawia się, czy o kurde, nie ocynkowałem jednej śrubki, o Jezu, zapomniałem tego, o Jezu, nie mam dekielka. Ułatwienie życia. Nie wstydźmy się używać książek, nie wstydźmy używać się katalogów. To żaden wstyd. Ja robię całe życie te samochody i całe życie używam katalogów. To jest po prostu proste. Wystarczy sobie z internetu wydrukować fiszkę, jak ktoś nie ma. To jest akurat ze sklepu z częściami i sprawdzić sobie nawet na brudnopisie takim wydrukowanym znaczkiem takim mam, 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 tego nie mam, muszę kupić albo dorobić. I praca staje się efektywna.
Give me, give me some, give me some, baby. I really wanna say it.
Słuchajcie, fuksy oryginalne, bardzo fajne, bo do eski. Oczywiście jak widzicie, tutaj ten lakier nam schodzi, bo włożyliśmy to do wibropolerki, to jest jeszcze niezabezpieczone ceramiką, ale obrobiliśmy sobie w maszynie wszystkie cztery felgi. I teraz będziemy przechodzili kolejne etapy, czyli lakierowania. To pierwsza to jest obróbka aluminium, a potem następują kolejne procesy. Oczywiście pierwszym tak naprawdę to było rozebranie opon, drugim to było sprawdzenie, czy są felgi proste i często trzeba leciutko je podprostować. Mamy fajną ekipę, która to dla nas robi. Następnie wibropolerka. Na szczęście mamy bardzo fajną wibropolerkę i też ona nie poleruje przesadnie. My ten proces zatrzymujemy w takim momencie, w którym to jest jeszcze taka mikrosatynka, bo te felgi tak były wykańczane. One nigdy nie były takim połyskiem jak samochód tuningowy, więc to musi być ładne aluminium z lekkim połyskiem. I to jest jakby też dla mnie bardzo ważne, żeby dokładnie tak mieć te felgi zrobione. Co jest ciekawe, słuchajcie, samo lakierowanie fuksów było bardzo różne, zależnie od rocznika. Były fuksy, które były całe wnętrza miały czarne. Były fuksy, które miały tutaj matowe, tu miały zapolerowane ranty i tu było czarne. I były fuksy, które były lakierowane tylko tutaj te wnętrza. Zależnie od modelu i rocznika. I to też trzeba wiedzieć, żeby nie wyjść na durnia. Świeci słoneczko, zbliżają się targi. Wujek Tomek szczęśliwy, bo będziemy handlować samochodami, więc przewozimy samochody z magazynów, wyciągamy, czyścimy. Jak widzicie, jedenastek nam nie brakuje. Ale też jest i fajny Ferrari, jest kilka innych ciekawych samochodów. Ten kolor jest naprawdę wyjątkowy, dlatego postanowiłem poprosić Marcina, żeby Wam nagrał. Naprawdę, jeżeli chodzi o 911, no wiadomo, że najwięcej jest czerwonych i białych. Ale chodzi o to, żeby znaleźć właśnie te najrzadsze, najciekawsze kolory. Ten samochód znaleźliśmy w Berlinie, on już jest zarejestrowany, w zeszłym roku go zarejestrowaliśmy. Użytkownik go kochał. Był właścicielem serwisu Mercedesa. I to nie tylko Mercedesów osobowych, ale i ciężarowych, więc jakby było go stać na auto zabytkowe. To, ile on hajsu władował w to Porsche, to by kupił 3 takie. A teraz będzie na sprzedaż.
Come give me some, give me some, baby. I really wanna say it.
Trochę jest ciasno, ale tylko dlatego, że wykonujemy pewne rzeczy w tym samochodzie, które nie wymagają miejsca, mianowicie pracujemy nad serwisem silnika, skrzyni biegów. Elementy zawieszenia są w obróbce w tej chwili.
Ale wydarzyła się fajna historia. W trakcie nagrywania tego programu, które trwało kilka dni, ten samochód się sprzedał. No jak to się sprzedał, on jest nieskończony. No tak to bywa, że właśnie te nasze magazyny samochodów działają tak, że my sobie robimy przy nich, mamy tych Porsche bardzo dużo, ale ktoś przychodzi, wybiera, poproszę to auto i w tym momencie zaczynamy już to samochód szykować konkretnie dla tej osoby. I ten samochód właśnie teraz będzie indywidualizowany.
You can take me higher. Show me things I've never seen. I'm looking for atonement.
Jak to w Porsche bywa, musieliśmy zająć się progami. Tutaj już jakieś wcześniej były naprawy robione.
Oczywiście on ma przepiękny kolor, oczywiście jest brudny, bo ja nie mam czasu czyścić auta, żeby Wam się podobał. Ale ma bardzo fajną kolorystykę matchingową. I właściciel zażyczył sobie tak, słuchajcie, chcę mieć super wyciszenie wnętrza, więc wkładamy, mimo że już prawie jest wnętrze włożone, wyciągamy to wszystko, wkładamy Dynamat. To jest naprawdę produkt numer jeden, jeżeli chodzi o wyciszenia. Do tego wejdzie bardzo ciekawe audio. I myślę, że Wam się spodoba, ponieważ jakby tutaj fabrycznie latają blaupunkty w tych rocznikach, więc wjedzie Blaupunkt, który będzie i fabryczny, i niefabryczny, i stary, i nowy, a będzie miał i działał z iPhone'em, a jednak będzie miał gałki klasyczne i skalę i wszystko, więc jakby będzie bardzo ciekawie. I będą głośniczki włożone, że ma ładnie grać muzyczka. Druga sprawa, jedyna rzecz, odstępstwo od oryginału to będzie materiał na naszej tardze, ponieważ tutaj akurat nie mam obok żadnej targi założonej, ale jest taki mocno, mocno plastikowy. To jest akurat nie ta struktura, ale jest mocno strukturalny ten dach i on po złożeniu, po rozłożeniu jakby ma taką fałdkę, bo to się składają jak harmonia takie blaszki i czasami wydaje dziwne odgłosy, a tutaj właściciel zależy mu na tym, żeby była super cicha targa. Jest możliwość zrobienia, żeby kabriolety nie dmuchały, nie ciekły, nie gwizdały. I robimy, żeby ta targa nie gwizdała, nie ciekła i nie dmuchała. Ale między innymi, żeby to było super ciche, to zakładamy inne poszycie materiału. Czy to jest jakiś problem? Nie jest żaden problem, ponieważ to jest element wymienny. Oryginały jakby często są zniszczone przez słońce, przez użytkowanie, więc i tak ten materiał poszycia samego się wymienia, więc nawet jak ktoś następny właściciel będzie chciał wrócić do skali oryginalnej, to nie będzie to stanowić większego problemu. Więc na chwilę obecną auto zmieniło właściciela, my nadal pracujemy nad projektem, więc myślę, że w kolejnych materiałach o tym samochodzie zobaczycie nie tylko jak będą prace nad silnikiem trwały i nad montażem zawieszenia, ale może nawet będziecie mieli okazję poznać nowego właściciela, który tym samochodem planuje z nami na nasz apkarowy rajd jechać, gdzie jedzie kilkanaście Porsche 911 naszych klientów. Bardzo Wam dziękuję.
What inside deep down in your soul? I need to feel your vibe. I wanna hear how loud your voice is screaming low. Don't hide inside, just keep it high and low. Rock and roll, get the door and keep it rocking, babe. I wanna give me some.